Jarosław Malczewski, dzień dobry, witam Państwa. W trakcie dzisiejszego programu przedstawię Państwu poniższe zagadnienia. Tradycyjnie rozpocznę od wprowadzenia, następnie omówię notowania cen produktów gotowych na rynku polskim, przedstawię również notowania cen pełnego mleka przerzutowego, omówię notowania cen przerzutowego mleka, ale odtłuszczonego. Przedstawię również podobne ceny z rynku włoskiego, czyli również mleka przerzutowego. Omówię aktualne notowania cen artykułów mleczarskich, porównując je pomiędzy trzema istotnymi obszarami świata dla przemysłu mleczarskiego, to jest Unii Europejskiej, Nowej Zelandii i Stanów Zjednoczonych. Przedstawię aktualne zmiany w zakresie wielkości kosztów produkcji mleka i zakończę podsumowaniem. Tytułem wprowadzenia. Jak podaje raport amerykańskiego Dairy News, niedawne złagodzenie przez Chiny polityki zero COVID zbudowało oczekiwania szybkiego powrotu do normalności, a niektórzy analitycy bankowi, nie tylko amerykańscy, ale i nowozelandzcy czy europejscy, spodziewają się wzrostu popytu na artykuły mleczarskie w ciągu pierwszych dwóch kwartałów dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Chiny sugerują, że zapasy nabiału, które posiadają, są obecnie wystarczające, a ceny artykułów mleczarskich nie są jeszcze wystarczająco niskie. Wskazuje to wyraźnie, że oprócz relacji popytu i podaży mamy tu do czynienia z grą na zniżkę ceny, czyli ze spekulacją. Nie zmienia to jednak faktu, że presję na obniżkę cen mleka w skupie mają wpływ również inne czynniki. W Polsce to jest to oczywiście wzrost produkcji mleka, któremu towarzyszy wzrost produkcji mleka w ostatnich trzech miesiącach na terytorium Unii Europejskiej oraz Stanach Zjednoczonych, gdzie rok do roku również ta produkcja mleka odbudowała się, czy też wzrosła w stosunku do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Kolejnym czynnikiem, który w Polsce również nie może być pominięty, to zbliżające się jesienne wybory parlamentarne. Do wyborów bowiem żywność w Polsce ma być tania, a więc spadek cen jest oczywiście na rękę konsumentom, czyli wyborcom, ale na pewno nie rolnikom. Podejście to jednak jest krótkowzroczne, bo jest to w pewien sposób podcinanie gałęzi, na której się siedzi, a ceny żywności w sklepach no, muszą korespondować przede wszystkim z bieżącymi kosztami produkcji. Gra obecnie toczy się więc o coś zdecydowanie ważniejszego niż oszczędność kilku złotych przez konsumentów w ujęciu miesięcznym, a gra toczy się o niezależność żywnościową Polski i Unii Europejskiej. W związku z tym patrzmy na tę sprawę z szerszego horyzontu.
Na rynku polskim ponadto informacje, które są, można powiedzieć, na topie, to informacje dotyczące no, w niektórych przypadkach drastycznych obniżek cen mleka surowego w skupie. Popatrzmy na to jednak z szerszej perspektywy. W ujęciu przeciętnym cena w styczniu nie sądzę, żeby spadła więcej niż trzydzieści do trzydziestu pięciu groszy, a więc w stosunku do miesiąca poprzedniego, czyli do grudnia, ta cena bez premii powinna spaść mniej więcej dwadzieścia groszy, bo premie to około piętnaście groszy, mówię o uśrednionych premiach tych końcowych, które są wypłacane w postaci dywidendy. Natomiast jeśli chodzi o luty, no niestety musimy spodziewać się dalszej obniżki cen mleka, ale nie więcej jak piętnaście groszy. W związku z tym szacunkowo średnia cena mleka w styczniu wyniesie dwa złote czterdzieści pięć groszy netto za litr, natomiast w lutym dwa złote trzydzieści groszy netto za litr. Co do marca to trudno tu jeszcze cokolwiek prognozować, natomiast wiele wskazuje na to, że te obniżki powinny raczej wyhamować, o czym również mówią amerykańscy analitycy, którzy wskazują, że obniżki cen mleka w skupie powinny wyhamować właśnie na przełomie lutego i marca i ten okres będzie decydujący dla sektora mleczarskiego nie tylko w Ameryce, ale również światowego sektora mleczarskiego, europejskiego i tym samym polskiego, który również cechuje się ścisłą integracją z rynkiem światowym, ponieważ to eksport ma kluczowe znaczenie dla cen mleka w skupie. I teraz z czego wynikają te drastyczne takie obniżki, które gdzieś krążą w internecie, mianowicie są mleczarnie, które oferują po złotówkę, złoty dwadzieścia, złoty czterdzieści netto za litr. Ano z tego, przed czym ostrzegaliśmy na łamach ocen rolniczych czy też świata rolnika już wiele miesięcy temu, dokładnie rok temu, mianowicie, żeby w sposób rozważny podpisywać swoje umowy z odbiorcami mleka i unikać no, takich firm teczkowych, które funkcjonują wyłącznie w oparciu o sprzedaż mleka przerzutowego. To było oczywiście do przewidzenia, dlatego że w, w dłuższej perspektywie oferty, które składały te firmy, czyli G U S plus dodatek, no, były do zasady nie do zrealizowania, bo jak informowaliśmy na łamach Świata Rolnika, cena mleka przerzutowego uśredniona jest o kilka groszy, a może nawet dziesięć, bo to mniej więcej jest taki rząd wielkości, w ujęciu długoletnim niższa aniżeli od ceny według G U S. W związku z powyższym nie jest możliwe utrzymanie takiego kontraktu poza okresem hossy, czyli okresem, kiedy tego mleka brakuje. Teraz pora poszukiwać rozwiązań i również no, w pewien sposób kroków prawnych i pomocy prawnej, dlatego że rolnicy są niestety poszkodowani, a warto, żeby ich interes, o ich interes dbać, tak jak dbamy tu na łamach Świata Rolnika, reprezentując zawsze interesy rolników, a nie wielkich korporacji.
Przejdźmy do, zatem do notowań cen artykułów mleczarskich na rynku polskim. W pierwszej kolejności rozpocznę od ceny mleka przerzutowego, to jest wciąż od złoty trzydzieści do złoty czterdzieści netto za litr. Ceny mleka w skupie w styczniu jeszcze nie znamy, ale szacunkowo będzie to około dwa czterdzieści do dwa czterdzieści pięć netto za litr. Jeśli chodzi o podstawowe artykuły mleczarskie, one w zasadzie pozostawały na identycznym poziomie jak w poprzednim tygodniu i mleko w proszku kosztowało od jedenastu złotych dwudziestu groszy za litr do dwunastu złotych netto za litr. Pełne mleko w proszku od szesnastu złotych do szesnastu złotych pięćdziesięciu groszy za kilogram. Oczywiście w, odtłuszczone mleko w proszku też jest wyrażone w kilogramach, tu moje przejęzyczenie. Masło w blokach od osiemnastu złotych do dziewiętnastu złotych trzydziestu groszy netto za jeden kilogram, a ser Gouda ko-, kosztował od szesnastu złotych do szesnastu złotych pięćdziesięciu groszy. Z kolei relacja złotówki względem euro była niemal identyczna, ponieważ jedno euro w ubiegłym tygodniu kosztowało cztery złote siedemdziesiąt jeden. Jeśli chodzi o notowania cen mleka przerzutowego, to mamy na, na tej tabeli, w tym wykresie kilka krzywych. Te krzywe są oczywiście za poszczególne lata i warto zwrócić na tę krzywę, na tę krzywą, która jest na, w, w kolorze czerwonym. To ona dotyczy właśnie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jak widać, rok rozpoczął się od gwałtownych spadków, natomiast co ciekawe, ten spadek został nieco wyhamowany i teraz od tych dwóch, trzech tygodni mamy w zasadzie identyczną cenę, która dalej już nie spada. No to jest oczywiście dobra wiadomość. Za chwilę Państwu przedstawię, jak to wygląda w innych krajach, bo to jest ciekawa informacja, dlatego że inf-, wszyscy funkcjonujemy na jednym rynku europejskim czy też globalnym, a zatem ceny artykułów mleczarskich są mniej więcej takie same na całym świecie. Mówimy oczywiście o masowych artykułach mleczarskich, czyli odtłuszczonym mleku w proszku, masła, maśle i serach. Teraz pokażę Państwu wykres przedstawiający rozkład cen odtłuszczonego mleka przerzutowego, czyli mleka standardowo wykorzystywanego przede wszystkim do produkcji odtłuszczonego mleka w proszku. Tu widać, że mamy również spadek cen na samym początku roku, natomiast od drugiego tygodnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ta cena już wzrastała i ten wzrost jest taki dość istotny. W związku z tym miejmy nadzieję, że ten spadek cen odtłuszczonego mleka przerzutowego został zatrzymany. I teraz ciekawostka, jak to wygląda na rynku włoskim. Rynek włoski jest o tyle ciekawy, że już od czasów kwotowania produkcji mleka kraj ten cechował się zawsze deficytem mleka, ponieważ Kwoty mleczne, które były dla nich w tamtym czasie negocjowane, no one dotyczyły czy korespondowały z, z tamtejszym spożyciem i z wielkością produkcji. W związku z tym, że spożycie mleka we Włoszech wzrosło, to też zawsze we Włoszech był deficyt mleka i w związku z tym Włochy były dość istotnym rynkiem w zakresie zakupu mleka przerzutowego i surowców mleczarskich, takich jak śmietana przerzutowa czy odtłuszczone mleko przerzutowe zagęszczone. Otóż cena w styczniu wyniosła pięćdziesiąt dwa eurocenty, czyli nie złoty trzydzieści, nie złoty czterdzieści jak u nas, a pięćdziesiąt dwa eurocenty za kilogram. W złotówkach daje to mniej więcej dwa złote czterdzieści cztery grosze netto za litr i jest to w ich lokalne wyrażenie, lokalne, bo we Włoszech, wyrażenie wartości mleka w ekwiwalencie odtłuszczonego mleka w proszku i masła. Co więcej, analitycy włoskich banków wskazują, że cena mleka odtłuszczonego w proszku w stosunku do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego rok do roku będzie o dwadzieścia procent niższa, a więc nie dwukrotnie niższa, tak jak mamy to miejsce w tej chwili, a tylko o dwadzieścia procent niższa. Zatem również analitycy włoskich banków spodziewają się tego, że ta cena pod koniec pierwszego kwartału zacznie wzrastać. Teraz warto się przyjrzeć temu, jak wyglądają ceny podstawowych artykułów mleczarskich masowych pomiędzy wspomnianymi regionami, czyli Unią Europejską, Nową Zelandią, Australią oraz Stanami Zjednoczonymi. Masło potaniało wszędzie, najbardziej w Australii i Oceanii o trzy przecinek trzy procent, w Unii Europejskiej o dwa i pół procent, a w Stanach Zjednoczonych o zero przecinek dziewięć procent. Odtłuszczone mleko w proszku najbardziej potaniało w Stanach Zjednoczonych, bo o osiem procent, w, w Unii Europejskiej o cztery i pół procent, a w Australii i Oceanii o trzy przecinek osiem procent. Z kolei wartość sera cheddar wzrosła w Unii Europejskiej o zero przecinek dwa procent, wzrosła w Australii i Oceanii o jeden procent i spadła w Stanach Zjednoczonych o dwa przecinek dwa procent. Przedstawione notowania zostały zaobserwowane dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i odnoszą się w zakresie procentowych zmian w stosunku do tych obserwowanych piętnaście dni wcześniej. Teraz znowu wracamy do terytorium Unii Europejskiej i przedstawię Państwu, jak w trzecim tygodniu bieżącego roku kształtowały się koszty produkcji mleka. Otóż składowa dotycząca żywienia krów spadła o jeden przecinek trzy procent, a energetyczna spadła o zero przecinek pięć procent. Tytułem podsumowania. Klucz do światowego rynku mleka mają obecnie Chiny. To nie podlega żadnej, żadnym wątpliwościom.
Amerykańscy analitycy wskazują, że rynek mleka na przełomie pierwszego i drugiego kwartału bieżącego roku wróci na właściwą ścieżkę, to jest w pierwszej kolejności stabilizacji, a później wzrostów cen. Prognozy te będą zrewidowane już na przełomie lutego i marca, a ten czas może się okazać kluczowy zarówno dla światowego, europejskiego, jak i polskiego rynku mleczarskiego. Nowy rok księżycowy w Chinach, który rozpoczyna się dwudziestego drugiego stycznia, początkowo może wprowadzić pewne zamieszanie w krótkim okresie, ale po tym spodziewany jest wzrost popytu na artykuły mleczarskie. Życzę Państwu tego, żeby ten scenariusz się zrealizował i żeby ceny mleka wróciły na właściwą ścieżkę, to jest ścieżkę wzrostów. Dziękuję za uwagę. Jarosław Malczewski.